Przygody Geralta są dla wielu czymś więcej niż tylko grą komputerową i mimo że wielu tak się na to zapatruje, to znajdzie się również spore grono osób, którym ta produkcja przypomina bardziej arcydzieło niż zwyczajną grę komputerową. Jak na tak świetną grę przystało, wielu odczuwa tak zwanego kaca po ukończeniu przygody z Wiedźminem trzecim. Podróżowanie przez tak wiele godzin z bohaterem, z którym w pewnym momencie zżywamy się do takiego stopnia, że nie wyobrażamy sobie końca tej niezwykłej przygody. Rzeczywistość jest naturalnie inna. Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Tak również było w moim przypadku. Odczułem spory niedosyt wiedźmińskiego świata i w poszukiwaniu lekarstwa sprawdzałem liczne fora, filmy, książki i opowieści w nadziei, że dane mi będzie pobyć z tą niezwykłą postacią, jaką jest oczywiście nasz biały wilk Geralt. Witam was bardzo serdecznie na Lootboxie w kolejnym filmie, tym razem nieco innym, ale jak zawsze o godzinie szesnastej to się dalej nie zmienia. Ale jeszcze przed filmem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Wiadomo, klasycznie nie mogło tego zabraknąć, także bez przedłużania lecimy już z filmem. I mówiąc już o Białym Wilku, pragnę przejść do sedna tego filmu, czym jest naturalnie modyfikacja do Wiedźmina zatytułowana Wiedźmin Pożegnanie Białego Wilka. Patrząc na ten tytuł mam w sobie wiele emocji. Z jednej strony przepełnia mnie ciekawość i ekscytacja, zaś z drugiej tęsknota i poczucie pewnej straty ze względu na tytułowe pożegnanie, co oczywiście dla mnie nigdy pożegnaniem nie będzie, bo z chęcią będę wracał do przygód Białego Wilka. Mimo to jednak emocje są naprawdę gigantyczne. Sam nie jestem pewien, czy jestem gotów od tak pożegnać Geralta po tych wszystkich przygodach i setkach godzin spędzonych w świecie wiedźmińskim, bo świat jako taki będziemy mogli obserwować w kolejnych produkcjach od Redów, to z Geraltem pożegnamy się już na dobre. Oczywiście pozostają jeszcze inne źródła, takie jak seriale czy książki i opowiadania, ale Geralt, którego widzimy w grach, jest z pewnością jednym z najlepiej wykreowanych charakterów w historii gier komputerowych. Oczywiście wszystko w granicach mojej opinii, więc możecie się z tym nie zgadzać. Wiedźmin Pożegnanie Białego Wilka to projekt, który kształtowany był przez długi okres, aż wreszcie doczekaliśmy się zwiastuna i daty premiery modyfikacji, która znaczy przecież tak wiele dla całego community. Gra opiera się na opowiadaniu Andrzeja Sapkowskiego pod tytułem Coś się kończy, coś zaczyna, gdzie miejsce miało wesele nikogo innego jak Geralta i Yennefer. Akcja gry toczy się oczywiście po wydarzeniach z Wiedźmina trzeciego, gdy po ukończeniu gry Ciri została częścią wiedźmińskiego cechu, a Geralt, tak jak wcześniej wspomniałem, został z Yennefer. Długość modyfikacji ma oscylować w podobnych granicach co oficjalny dodatek Serca z Kamienia, który jest stale moim ulubionym. Modyfikacja ma opierać się głównie na kwestiach dialogowych, co idealnie będzie oddawać klimat tytułowego pożegnania Geralta. Lecz nie ma zabraknąć również nagłych i niespodziewanych zwrotów akcji. Jeśli chodzi o stronę techniczną, to Pożegnanie Białego Wilka stworzone jest na bazie silnika Wiedźmina dwa, który najzwyczajniej oferuje więcej możliwości, jeśli chodzi o samo modyfikowanie gry, niż taki chociażby Wiedźmin trzy. Kolejna techniczna sprawa to brak dubbingu, czyli będziemy zmuszeni czytać dialogi, co chyba dla większości jest zrozumiałe i nie jest jakoś bardzo krzywdzące. Wiadomo oczywiście, że wynajęcie aktorów, nie mówiąc już o tych samych co w podstawowym Wiedźminie trzy, byłoby po prostu bardzo trudne lub wręcz niewykonalne. Jeśli mówimy o wydarzeniach po akcji z trzeciej części, to nie możemy zapomnieć o niezwykle barwnych postaciach, takich jak Shani, Talar, Roche czy wreszcie Regis, który jest ukochaną postacią fanów Krew i Wino i nie tylko. Wszyscy bohaterowie zasiądą, rzecz jasna, przy jednym weselnym stole. Wracając jeszcze do kwestii silnika Wiedźmina drugiego, to nie jest to sprawa jakoś bardzo problematyczna, gdyż gra nie jest jeszcze tak przestarzała mechanicznie i graficznie jak ta jedynka, która swoją drogą też wygląda naprawdę ładnie. No i dobra, chyba chcielibyście się dowiedzieć, kiedy będziemy mogli zagrać i oficjalnie pożegnać Białego Wilka osobiście. Modyfikacja ukaże się już niedługo, bo dwudziestego szóstego października tego roku, czyli za nieco ponad miesiąc, który z pewnością nam szybko zleci. Osobiście modyfikację uważam za świetne rozwiązanie i zwieńczenie przygód Białowłosego, a będzie nam ono przypominać, jak niezapomniane przygody przeżyliśmy z nim w roli głównej. Jeszcze od siebie pragnę serdecznie pogratulować i podziękować twórcom za tak duży i mocny wkład bez względu na przeciwności losu, które przytrafiają się przecież zawsze. Tak jeszcze na koniec kieruję do was takie pytanie. Czy czekacie na to oficjalne zakończenie przygody Białego Wilka? A może dopiero planujecie ją zacząć? Myślę, że jest to naprawdę dobra okazja, bo mimo że jest co nadrabiać, to obiecuję wam, że jeśli w historię się wciągniecie, to nie oderwiecie się od niej mimo upływu naprawdę wielu godzin. Jeśli już graliście przygody Geralta, to napiszcie waszą ulubioną postać, oczywiście poza Białym Wilkiem. Dzięki wam za obejrzenie dzisiejszego filmu, mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli lubicie takie filmy stricte inne niż te newsy, które wam prezentujemy codziennie o godzinie szesnastej, to możecie zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu waszą opinię. A ja bez przedłużania żegnam się z wami, trzymajcie się, no i cześć.